Zero oznak życia, generale. Czujniki są aktywne, pokażą, jak coś się pojawi.
Tak, jest zimno, Artu, ale księżniczka Leia bardzo obawia się o losy panicza Luka. Dokładnie. Musimy odnaleźć kapitana Solo i powiedzieć, że panicz Luke wciąż nie wrócił. Przepraszam pana, księżniczka Leia obawia się o panicza Luka. Wciąż nie powrócił.
Może zapomniał się zgłosić.
Wątpię, śmigacze gotowe?
Eee, nie, nie są przyzwyczajone do takiego zimna.
No to trzeba wziąć tontony.
Luke,
Ben?
udasz się do układu Dagobah. Tam rozpoczniesz naukę u Yody, mistrza Jedi, który szkolił i mnie.
Ben! Ben!
Luke!
Ben! Ben!
Paniczu Luke, dobrze pana widzieć w pełni funkcjonalności.
Dzięki, trzy P O.
No, wasza wysokość, jednak zdołałaś mnie tu jeszcze na chwilkę zatrzymać.
Nie wiem, skąd te twoje urojenia, Mondralo.
Śmiej się, śmiej, Włochaczu.
Księżniczko, mamy gościa.
Ty tylko brzuchem myślisz.
Droid zwiadowczy Imperium!
Aż tak mocno nie uderzyłem, to pewnie samo zniszczenie.
Generale, w sektorze czwartym wychodzi z nadprzestrzeni flota niszczycieli.
Uwaga, atak naziemny.
Widzimy maszyny kroczące. Stacja Echo, trzy A.
Wysłać sygnał do ewakuacji.
No dalej, to już.
I do transportowców!
O. Słuchajcie, tu Solo. Startujcie już, nie dostanę się tam. Zabiorę ją stąd sokołem. Ruchy!
A, a, ale dokąd idziecie? Wracajcie! Jeśli mógłbym coś powiedzieć...
Już! Nie jemu, prędkości!
Spokojnie, Artu, lecimy, lecimy.
Będziemy skakać w nadprzestrzeń.
Zbliżają się do nas.
Czyżby? To patrz.
Zauważyłem wcześniej, iż hipernapęd jest uszkodzony. Nie osiągniemy prędkości światła.
Super, to ich wymanewrujemy.
Asteroidy!
Chewie dwa siedem jeden. Nie Włochaczu, dwa siedem.
Nie celujesz chyba naprawdę w pas asteroid.
Szaleństwo lecieć za nami, no nie?
Proszę pana, szansa na przelot przez pas asteroid wynosi...
Nic mi nie mów o szansach. Lecę bliżej do jednej z tych wielkich.
Bliżej?
Bliżej?
Dobra, tak będzie nieźle.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Ta, ja też.
Nic się nie stało, Artu. Ustalam nowy kurs. Lecimy do układu Dagobah. Trzymaj się. Artu? Artu! Ty bardziej uważaj. Teraz tylko znaleźć tego Jodę, o ile istnieje.
Broń swą odłóż, krzywdzić cię nie chcę.
Szukam mistrza Jedi.
O, Jody, Jody poszukujesz.
Nie wiem nawet, co tutaj robię. Tracimy tylko czas.
Uczyć go nie mogę. Cierpliwości mu brak.
Nauczy się i jej.
Joda!
Gotów nie jest.
Jestem gotów, ja... Ben! Mogę być Jedi! Ben, powiedz, że jestem...
Gotów jesteś? Co o gotowości wiesz?
Dobra, Chewie, znikamy stąd.
To koniec!
Co?
Wynośmy się, to co, nadświetlna? O! To nie fair.
Och.
Musimy gdzieś znaleźć jakąś bezpieczną przystań. Bespin, dosyć daleko, ale chyba damy radę.
<laughs> Jak tam, stary piracie? Ale dobrze cię widzieć. A u ciebie jak, Chewbacca? Witam. A cóż my tu mamy?
Nazywam się C trzy P O, relacje człowiek-cyborg.
Tutaj w chmurach jesteś na swoim miejscu.
Och, jest niezwykle przyjazny.
Tak. Niezwykle.
Zapraszam wszystkich, rzecz jasna.
Będziemy zaszczyceni, jeśli do nas dołączycie. To prymitywny obiekt, ale powinien wystarczyć, żeby zamrozić Skywalkera na czas podróży do Imperatora. Sprawdzimy to na kapitanie Solo.
Ten układ robi się coraz gorszy.
Kocham cię.
Wciąż żyje, idealnie zahibernowany.
Ty możesz zabrać pana Solo do chata Jabby. Przygotuj komorę na Skywalkera. Calrissian, zabierz księżniczkę i Wookiego na mój statek.
Mm.
Co ty niby wyprawiasz?
Leia! Biegnij! To nie moja wina!
Poprzez moc rzeczy ujrzysz, miejsca inne.
Han? Leia! Widziałem miasto w chmurach.
Hmm, przyjaciół masz tam.
Muszę do nich ruszać.
Ciebie i twoich zdolności chce imperator. Z tego powodu twoi przyjaciele cierpią.
Ale mogę im pomóc. Czuję moc.
O nie, już tego nie wyciągniemy. Wrócę tu. Przyrzekam.
Ten chłopak to ostatnia nadzieja.
Nie, ktoś inny jest pewien.
Moc jest z tobą, młody Skywalkerze. Ale nie jesteś Jedi jeszcze. Dołącz do mnie, a dokończę twoje szkolenie. Obi-Wan nie powiedział ci, co się stało z twoim ojcem.
Powiedział, że go zabiłeś!
Nie. Ja jestem twoim ojcem.
Nie! Nie! To nieprawda! To niemożliwe!
Dołącz do mnie, abyśmy mogli razem rządzić galaktyką, ojciec i syn.
Artu!
Co?
Leia!
Luke, musimy wracać.
Gotowi na nadświetlną? Mówili, że go naprawili. Luke, możemy startować.
Powodzenia, Lando.
Mm. Kiedy znajdziemy Hutta Jabbę i tego łowcę nagród, damy ci znać.
Spotkamy się w umówionym miejscu na Tatooine.
Znajdziemy Hana. Przyrzekam.